Siemanko, ja jestem Assetto, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft, a więc dobra. Mm. I tak, nareszcie postanowiłem, że zrobię sobie przeprowadzkę. Yy, no tutaj mi jeszcze zboże mm, nie urosło, więc to zboże... Czy będzie? Yy, to zboże... Ono niech sobie to na razie rośnie, ja sobie tam pójdę zobaczyć. Może nawet nie wiem, czy się przeprowadzę dzisiaj, pójdę po prostu zobaczyć tamten teren na przeprowadzkę, ale sobie na wszelki wypadek wezmę wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że mi się tu uda wrócić potem. Ale po powinno być dobrze. Tam ten szkielet jest, może go pójdę zabić. Chodź tu. Fuck. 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 Dobra, lepiej spieprzam. Lepiej stąd pójdę sobie. Bo się robi niebezpiecznie trochę z tym szkieletem. On goni mnie? Dobra. Jest na tyle głupi, że nie potrafi mnie gonić. Ale tak jest bardzo niebezpieczny. Chyba dobrze idę, coś mi się wydawało, że właśnie w tamtą stronę się szło. Nie jestem pewien. Co, tu jest trochę gliny. Ja sobie później po nią wrócę, nie będę kopał wszystkiego. Znaczy po więcej teraz nie wykopię, nie będę kopał wszystkiego. Fuck. Kurde, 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 ściąga mnie. Dobra, więc idziemy. Chyba w tamtą stronę były. Widziałem takie właśnie yy, góry. Mam nadzieję, że tu będą. Sorry za te lagi, ale to jest nie ma Optifine'a. Dobra. To tam... Aj, kurde, nie doskoczyłem. Więc tam powinno być właśnie taki... Mm, powinien być takie góry. Te Extreme Hills chyba, jak się nie mylę. Gdzieś tutaj właśnie. Już kurde. O jest, świnia. Może pod... O jest, tam właśnie. Teraz pójdę po drzewa. Fuck, spadłem. Przez te świnie widziałem. Ona mi się, by mi się przydała, bym sobie więcej mięsa usmażył. Tylko ją znajdę. Gdzieś tu była. Gdzieś na drzewie siedziała. O, krowy są, fajnie. Lol. Dziwnie tu trochę. Ale fajnie. O, jest śnieg.
Wiem, mam pomysł. Zrobię sobie taki iglo. Yy, yy, pokopię trochę śnie yy, śniegu, zrobię sobie śnieżki. Dobra. Może będę je bił na razie kamiennym. Żelaznym sobie zostawię na potwory. Jest, mam pięć skóry, sobie zrobię yy, hełm. A tam jest jeszcze jedna krowa. Dobra, mi starczy na coś lepszego niż hełm. siedem. Kurde, brakuje. Nie. To zrobię sobie spo... tak, spodnie. No to zrobię sobie spodnie. Mam trochę lagi, ale dobra. W tym odcinku zainstaluję Optifine'a, więc nie powinno być lagów. No chodź tu. Nie wiem, czy wszystkie będę zabijał. Nie chce mi się za bardzo. O! No nie mogę trafić. No kurde! Dobra. No, nie będę tak bił chaotycznie. Tylko tak powoli. O właśnie, a... Żelazny będę na hita zdejmował. Nie. Fuh, tak. Krytycznym ciosem na hita. Dobra. O, szesnaście, dobra. O, dynie są. Dynie sobie założę na łeb. Tylko tu jest śnieg. Czekajcie, zmniejszę sobie ustawienia graficzne. Miałem trzy czanki, ale zawsze dawałem... Zawsze dawałem cztery. Może dlatego mi lagowało. Tu jest lawa. Tu jest woda. I tam jest śnieg, więc idziemy po ten śnieg. No, tu sobie pójdę. Kurde. Tak, bierzemy łopatę. Idealnie mi się wszystkie rzeczy w ekwipunku zmieściły. No już, już, już nie mogę nawet sprintować, bo już mi się kończy. O kurde, nie mam co. Hmm, co by to wyrzucić? Co jest niepotrzebne? Ten kill off, bo tak jest zepsuty prawie całkiem. To niepotrzebny mi za bardzo jest. Dobra. Więc znaczy nie ścinamy, tylko śnieżkujemy. Zbieramy śnieżki. Dobra, nie mam gdzie zbierać. Nie, jeszcze mam. Może najpierw sobie... O, bagno! Jak ja lubię bagno. Może znajdę akurat tą wiedźmę. Coś tam nic ciekawego raczej nie będzie. Aha, już nie mogę zbierać, dobra. O.
Hmm, co by tu jeszcze wyrzucić? Eee, miecz. Drewniany. Wyrzucę, dobra. I teraz idę sobie tu zbudować jakiś domek. Drewna trochę mam. Tylko kurde. O Jezu, są, są krowy. Mm. Żeby tu nie spaść. Dobra. Aj. Dobra. Tu sobie zabijemy jeszcze te krowy i wracamy się. Jakaś jaskinia. Szkielet, ale nie będę do niego szedł. Więc idziemy na nasze bagno. Będę mieszkał niczym Shrek. To są kolejne świnie. Yy, tak. Coś tak czuję, że niedługo yy, mm, będę musiał niestety zmienić nick, ale oczywiście nie będę zmieniał kanału, tylko po prostu sam nick. Yy, ponieważ no, ktoś mi się włamał na wielu serwerach na konto. Yy, więc pasowałoby mi zmienić nick. Na szczęście na YouTube'a mi się nikt nie włamał, ponieważ na YouTube mam całkiem, mam inne hasło. Nie wiem, skąd ktoś mi wyczasnął to hasło. O, jest pierwsza owca. Bo dopiero teraz wiem za... Jest! Nareszcie będę mógł sobie zrobić łóżko. No chyba, że to nie da wełny. Nie, nie. O jest, dobra. A czy? Aha, ja nie mam gdzie zebrać. Mm, co by tu wyrzucić? No, zgniłe mięso mi się w ogóle nie przyda. No. Gdzieś tu jeszcze było drugie. O, jest. Dobra, jest. Nareszcie mi starczy na łóżko. Więc dobra, idziemy. Tam, tam może się wrócę kiedyś. Bo y, właśnie dam do tego, na tą farmę, co tam została. A teraz nie. Tu sobie zbuduję domek, tylko wezmę sobie siekierę, którą mam. Mam, dobra. Y, tu sobie zbuduję domek. Muszę coś wyrzucić znowu. Sobie, o, o właśnie. Kurde, teraz nie wiem, gdzie miecza dać. Mm, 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 mm. Co by tu wyrzucić? Co jest nam niepotrzebne? I tą deskę jedną wyrzucę. Wyrzu- wyrzucę. Tu sobie postawię crafting table i zrobię sobie od razu skrzynkę. Żeby mieć sobie od razu podwójną, żeby mieć gdzie wrzucić te rzeczy. Po kolei sobie to powrzucam trochę. Mm. To mi się przyda. No ten pień może... No dobra. Tak, na razie, dobra, tyle. I, i teraz zetniemy sobie tu parę, parę tych drzew. Sobie tu zrobić miejsce na domek nasz.
No, trochę tutaj drzew jest. Ale tak coś, coś czuję, że mi nie starczy na ten domek, jaki chcę. Na razie sobie zrobię taki mały, może siedem na siedem, taki, taki po prostu kwadratowy domek, taki normalny. Yy, nie będę zbytnio właśnie się rozbudowywał. Trawę porozwalam. Tutaj sobie zrobię taką bardziej zaawansowaną farmę. Jeszcze będzie, będę miał więcej miejsca. Grzybek. No, chociaż będę miał trochę nasion. Więcej. Tam, jak wcześniej... O! Żelazo go. Żelazo. Jak już wspominałem w poprzednim odcinku właśnie... Mm, może wrócę, chociaż sam już nie wiem. Ale raczej wrócę tam, no... Na, do naszej, no, do naszej jaskini. Tam jest jeszcze. Yy, do naszej jaskini i zbiorę tam, co mi się przyda, to przydadzą mi się na przykład drzwi. Chociaż nie wiem, czy yy, yy, opłaca mi się wracać, czy zrobić tutaj drzwi. No, całkiem fajne rzeczy tu są. Ładna jaskinia. Taka okrągła fajnie, właśnie bardzo ładna. Więc dobra, to sobie trochę ten, żeby mi nie spadały tam na dół. Um, o dziewięć, no to jest dużo nawet. Spadło? Nie, dobra. Zebrałem, zebrałem. Dobra, mam wszystko. Dziwne, że tu się potwory nie spawnują, ponieważ trochę ciemno tu jest. Ale dobra, teraz przejdźmy... O, wziąłem sobie tam, schowałem deski do skrzynki. Dobra, teraz przejdźmy do budowania domku, bo mi się wydaje, że się, że się ściemnia. No, niezbyt wielki będzie ten domek na razie. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde. Brakuje mi jednego. To sobie go poszerzę w tą stronę. Na razie ważne, żeby były ściany, żeby mi po prostu potwory nie weszły do domku. A tam bardziej się go rozbuduje kiedy indziej. To tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, trzy, cztery. To jaki mały domek. Dobra. Ważne, żeby były ściany, jak wcześniej wspominałem. Tam inne, inne rzeczy nie musi być, ale na razie będę miał łóżko. Hmm, są jakieś potwory? No na razie nie widzę ich zbytnio, więc no ale to dobrze. A trochę sobie jeszcze wyższe zrobię. Może akurat mi się uda jeszcze dach zrobić. Ale chyba nie.
Nie, nie uda mi się dachu już. Nie starczy mi drewna. Będę musiał pójść, tylko że to jest ciemne drewno. Oj, braknie mi nawet. Więc będę musiał, żeby to się ładnie, ładnie wyglądało, bym musiał się wracać potem po to drewno. Ale tam jest drewno. To może nie widać, ale teraz widać. No więc dobra, zejdziemy sobie. Skoczę do wody, żeby mi... O, dobra. Kurde deszcz, jak nienawidzę deszczu. Robimy szybko łóżko oraz drzwi i wchodzimy do, do domku i śpimy. I to już było, to już było na tyle z czwartego odcinka. E, dobra, jeszcze. Krzywo ja to zrobię? Nie, dobrze, prosto. Drzwi jeszcze by się przydały. Tą skrzynkę to sobie później schowam do domu. Yy, szybko drzwi, żeby tu potwory nie wlazły od tyłu. I oświetlę sobie może od razu, nie ma potworów na razie. Żeby nie było deszczu w dzień, bo mi się wtedy potwory nie będą paliły. Będzie trochę problem. Pochodni mam tylko siedem. Więc naprawdę, więc mało, bardzo mało. Robię sobie z tych obu stron, żeby mi się tu nie spełniły te potwory. Nie, tu. Dobra. Więc wchodzimy do domku i łóżko mamy. Postawimy sobie, jeszcze od razu sobie y, zrobię piec. I stawiamy tutaj. Przetopię sobie może... W sumie gdzie mój węgiel? Aha, myślałem, że zapomniałem go wziąć tamten. No tak, tam innej skrzynki nie miałem. To mi się wydaje, że tak mało mam tego węgla. Ale nie wiem. Może mi się tak tylko wydaje, bo mi się tak dziwnie wydaje, że po, yy, wcześniej miałem więcej. Ale... Znaczy no, w poprzednim odcinku. Ale to mi się raczej tak tylko wydaje. No więc już chyba będziemy kończyć, jeśli, jeszcze się tylko prześpię. No i właśnie, będziemy już kończyć yy, yy, czwarty odcinek. Jeszcze wam powiem jedną rzecz. No dobra, przestał lać. Powiem wam jedną rzecz. Otóż jak yy, zmienię nazwę kanału, yy, <clears throat> oczywiście chyba subskry- mam nadzieję, subskrypcję. Nie chodzi mi o, o utworzenie nowego kanału, tylko zmienienie y, nazwy przez Google Plus, więc y, su y, subskrypcje powinny zostać. Może to bardziej dla mnie jest dobre niż dla was. Ty, ale właśnie subskryp- subskrypcje powinny zostać, no i y, wszystkie te komentarze takie te też powinny, filmy tak samo. Y, co wam to jeszcze powiedzieć?
Mm, no to by było chyba tyle z tego odcinka. Oczywiście, jak w każdym odcinku, mówię na końcu, yy, jeśli się wam podobało, nie zapomnijcie dać suba oraz łapki w górę. No to cześć!